Siema, siema, witam na moim kanale, z tej strony Harry. Gramy w Tomb Raider, kolejny odcinek z tej gry. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyłem poprzedni. Uprzedzam tylko, że nagrywam na nowym sprzęcie troszeczkę z innymi ustawieniami. Możliwe, że coś się skaszani w międzyczasie, także jeśli oglądacie to, to znaczy, że za pierwszym razem udało mi się nagrać. Jeśli nie, <laughs> to pewnie słyszycie teraz co innego. Dobra. Jesteśmy przed tą bramą, musimy tam wejść. To co? No to idziemy.
Udało się, Laro? Spróbujemy?
Do dzieła, doktorze.
Na twój znak.
Jeszcze wiem, co się mniej więcej wydarzy za tą bramą, bo tam jeszcze chwilę grałem, ale już niedługo.
Ta kobieca postać na bramie. Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być Słoneczna Królowa.
Himiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?
Cóż, nie ma wątpliwości, że Himiko posiadała pewną moc. Niektórzy twierdzą, że wręcz szamańską, moc żywiołów.
Kiedy kobieta włada taką mocą, prędzej czy później ktoś nazwie ją czarownicą.
Nie powinniśmy wykluczać żadnej możliwości, nawet z pozoru irracjonalnej. Wciąż mało wiemy o naszym świecie.
Brzmi pan jak mój ojciec.
Chodź, zobaczmy, co uda się znaleźć. To może być niesamowita historia, Laro.
Nie, jeśli nikt jej nie opowie.
Okay, mam nadzieję, że się wszystko nagrywa spoko. O!
Niesamowite. To jest Himiko.
Ale spójrz. Misa, świece. Dlaczego ktoś cały czas oddaje jej cześć?
Ta wyspa musiała kiedyś należeć do Yamatai. Miałaś rację, Laro.
Zaginione królestwo.
To jak znaleźć Atlantydę.
Tylko że realne, doktorze, to nie jest żadna mityczna kraina.
Wiem, stoimy na kopalni złota.
Chodźcie, szybko. Wasi przyjaciele są ranni.
Tak, pewnie z ich powodu.
Cofnij się.
Nie możemy im ufać. Ma pan pistolet.
Nie chcę żadnych kłopotów. Pójdziemy, ale nalegam, byście zabrali nas do swojego przywódcy.
Nie! Co pan robi?
Bądź cicho.
Nie!
Zajmę się tym.
Nie!
Nie, proszę, proszę!
Nie! Zostaw!
No to chyba nie był dobry pomysł.
Nie walcz z nimi, Laro. Rób, co każą.
Дай мне пистолет. Иди. Пошла.
Kim wy jesteście? Czego od nas chcecie?
Тихо! Lara! Начнут вас бухать, мочи их!
Nie róbcie im krzywdy, proszę!
Тихо! Я сказал. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Puszczaj ją! Puszczaj ją! Lara, uciekaj!
Ups.
Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуть. Мочите их!
Dobra, tutaj mamy się chować i
Zrobi się!
przemknąć koło nich.
Если эти не захотят сидеть тихо, вали всех.
Mam nadzieję, że się uda.
Macie coś? Nie mogę jej znaleźć! Uciekła! Szukaj dalej! Там, вон еще!
Boże.
No, przechodź, Lara.
Jeden złapał się w sidła!
Mają w sobie ducha walki.
Ruszać się!
Większość trzeba będzie zabić.
Szkoda. Przydaliby się nowi rekruci.
Kurczę, gdzie ja to mam przebiec? Tędy. Tutaj koło niego.
Ej, dziewczyna zniknęła! Wypatrujcie jej! Dobra!
A ten sobie poszedł tam, to my spadamy tędy.
Widzisz coś? Nic. Tutaj czysto! Idziemy pod górę! Resztę zabić!
No i tutaj się schowamy. To jest ostatni fragment, który grałem jeszcze wcześniej kiedyś gdzieś tam.
Че, думаешь, спрячешься, кукла? Kobieta gdzieś tu jest. Szukajcie dalej. Sprawdźcie w ruinach.
Pewnie zginę tutaj. A, nie uprzedzajmy faktów.
От меня не уйдешь. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех тебя.
Nie udało się.
Она тоже была порядочной стервой.
Aj, kurde. Te gry, te quick time eventy są normalnie straszne.
Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех тебя.
Dobra, dostał kopa jednego. <clears throat> Teraz wypadałoby go ugryźć.
Она тоже была порядочной стервой.
No nie, niefortunnie tak strzeliłem, że nic mu nie zrobiłem.
Ale za to teraz mu rozwaliłem bańkę. <clears throat> Przepraszam. No i udało się. Udało się. Znowu się Lara ubrudziła troszeczkę. Troszkę to tak dziwnie wygląda, bo przed chwilą ich tu tyle łaziło. Dalej gdzieś tam słychać. A żaden nie przybiegł, jak strzelaliśmy tutaj. Chcę zobaczyć, co tu jest. Teraz się pewnie napatoczę na jakiegoś barana. No, tu nic nie ma. Pewnie jedna, jedyna droga. Tam pod górę, to wiem. Widzę. Pistolet w tym momencie. Chyba naładowany. Nie wygląda, jakby był naładowany. W ogóle dziwnie ten pistolet wygląda. Znaczy wygląda, jakby był rozładowany. Będę strzelał, zobaczymy. Tam jest koleś, tam jest koleś. Patrzę na mapę, ale tu nic nie widzę. Nie wiem. Będę tam do nich schodził, bo to tamtą stroną, to nie, to tutaj wyjdziemy na górę. Tamtąd to chyba przyszliśmy ogólnie rzecz biorąc. Podamy tutaj. Tylko płonie. Tu coś jest. Nie, nie. Wydawało mi się. Wydawało mi się, aczkolwiek tu można zejść. Chodził tam jednak nie będę, nie wiem. Nie widzę potrzeby chwilowo. Będzie trzeba wrócić do jakichś znajdziek tutaj, no to wtedy wrócimy. No i to jest już całkowicie nieznana mi kraina. Miejscówka i tak dalej.
Mam następnego!
Znowu jakiś... A, teraz dopiero mam magazynek.
Cholera! Ma broń!
Zostawcie mnie w spokoju!
No wychyl się, wychyl. Trochę naboi zmarnowałem, no ale dobra. Przeszukamy sobie zwłoki. No, mamy jakieś ulepszenie broni, fajnie. Ale to dopiero w obozie. Obozu tutaj nie ma na razie, także nic tu nie zdziałamy. Dobra, idziemy dalej.
Znalazłeś coś? Jeszcze nie.
Przebijamy się dalej, zobaczymy.
A tam jest! Zabić ją! Wykurzyć ją ogniem! Umrzeć!
O kurde. No teraz uciekamy. Uciekamy. Mamy naboje. Naboje zawsze się przydadzą.
Jak myślicie? Pewnie nie żyje. Szukajcie dalej! Sprawdźcie w pozostałych chatach!
Zebraliśmy jakieś produkty. Tam jest koleś? Nie.
Znalazłeś tam kogoś?
Jest. Dobra. Bardzo ładnie. Dostał strzał. Centralnie w makówkę. A przeszukajmy go sobie w sumie. Żeby pamiętać o tym. Zawsze te surowce pozbieramy. No i naboje też się przydadzą. Tutaj mam wskoczyć. Tam do góry chyba. Dobra, rozpędźmy się.
Zobaczmy, co on tam ma. Portfel, rozładowany telefon. Nic nowego. Co teraz? Znowu jakiś tankowiec? Nie, wygląda na jakiś okręt badawczy.
Dostał w oko. O!
Co tam się dzieje? Wszystko w porządku?
Jakiś kolega. <laughs> No cóż, spadł. Biorę wszystko, co jest do zebrania. Dobrze, że nam drabinkę przynajmniej rozsunął. Łatwiej nam będzie wyjść na górę.
Tylko pozbierałem, co było do pozbierania. Nic tu chyba żadnych znajdziek nie ma dodatkowych. To co? <laughs> Skoro rozwinął drabinkę, to idziemy na górę.
Laro, jesteś tam?
Tak.
Widzę dym unoszący się nad ruinami. Nic ci nie jest?
O Boże, Roth, mam kłopoty. Oni wszystkich zabijają.
Co? Kto?
Ludzie, nie wiem dlaczego. Musiałam kilku zabić. Nie miałam wyboru.
To na pewno nie było łatwe.
To straszne, ale właśnie było. Roth, musisz ostrzec innych.
Teraz się o nich nie martw. Po prostu zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby się do mnie dostać, Laro.
Spróbuję.
To spróbujemy. <clears throat> Tam jest jakieś wejście. Skrzyneczka, to też sobie ją weźmiemy, otworzymy. Ognisko by się przydało. Tu jest coś. Tam wszystkich znajdziek. Tu coś jest. Weźmiemy strzały. Geoskrzynki. Tutaj zestaw rozpoczęty, jedna na razie znaleziona jest. Patrzę, czy tam jakiegoś gamonia nie ma. Który by się tam gdzieś napatoczył nam, ale nie widzę. Jak się dostać? O, jest ognisko. Okej. Jest wodospad. Dobra, wodospad mnie nie interesuje, ale ognisko jak najbardziej.
Z koszmarami jest tak, że prędzej czy później można się obudzić.
Idziemy sobie przy ognisku.
Ale w tym miejscu nie ma przebudzenia. Co oznacza, że naprawdę tu jestem. Naprawdę robię te wszystkie rzeczy. Nie. Nie myśl o tym, Laro. Nie teraz. To w niczym nie pomoże. Nie wiem, co się stało z resztą załogi. Mam nadzieję, że wszystko z nimi w porządku. Musi być. Musi być. Nie wiem, co się tutaj do cholery dzieje, ale najważniejsze jest, by Roth znalazł sposób, żeby zabrać nas wszystkich do domu.
Okej. Jestem z powrotem, miałem problem z dźwiękiem. Coś jest nie tak w każdym bądź razie. Będę musiał to zbadać. Ale to teraz jest nieważne. Odblokowano szybką podróż, także możemy korzystać z szybkiej podróży pomiędzy obozami, żeby eksplorować odwiedzone wcześniej obszary i zbierać nieodkryte dotąd przedmioty. Okej, dalej. Szybka podróż jest po prostu pomiędzy tymi obozami, ale to na razie nas nie interesuje. Teraz zostajemy tu, gdzie jesteśmy. Umiejętności. Możemy sobie dodać umiejętność. I tak sobie obserwuję, co można było tutaj zrobić. Tutaj sobie dodaliśmy już 2 punkty. A, więcej to i tak nie możemy, bo trzeba mieć drugi poziom. Okej.
To teraz sprawdźmy sobie, co tutaj można dodać. Tu jest instynkt łowcy. Bystry wzrok umożliwia dostrzeganie trudnych do znalezienia zwierząt i źródeł pożywienia. Zdobądź dodatkowe punkty doświadczenia dzięki oprawianiu zwierząt i odkrywaniu skrytek z żywnością. No to nie głupie. Przeszukuj gruntownie skrzynie i schowki, by znaleźć więcej surowców. Umiejętne oprawianie ciał zwierząt pozwala zdobyć więcej surowców. To jest zablokowane już. Nie, to jest zablokowane, to nie. Zaradni łucznicy potrafią odzyskiwać strzały z ciał zabitych wrogów, ale strzał jest dużo na razie, także to chyba sobie odpuścimy. Przeszukuj gruntownie skrzynie i schowki, by znaleźć więcej surowców. Zdobądź punkty doświadczenia oprawiając zwierzęta i... Dobra, weźmy to. Gitara. Gitara. Teraz weźmiemy sobie, cofniemy się kawałeczek tu i tu. Weźmiemy sobie sprzęt i spróbujemy, zobaczymy, co mamy do ulepszenia. Mamy pistolet. Możemy tak, za mało surowców, stabilizator serii. Nie możemy, dłuższy magazynek mieści 10 nabojów. To możemy. Reduktor odrzutu. Poprawia celność, co zwiększa zadawane obrażenia. Ale możemy też łuk sobie usprawnić i w łuku no naprawdę jeden mi zabrakło. Zabrakło jednego. Cięciwa z umożliwia szybsze strzelanie. A to weźmiemy. A co? Dobra. Dobra. I no idziemy dalej. Idziemy dalej, zobaczymy, co jest dalej. Mam nadzieję, że wszystko mi się nagrywa. Chwilowo mam problemy i trudności z dźwiękiem, ale widzę, że chwilowo, znaczy na chwilę obecną się nagrywa.
Mam wieści z zachodniej plaży. Mała grupka uciekła do lasu.
Odwróć uwagę wroga, posyłając strzały tuż obok niego. A po co? Ja chcę mu prosto w głowę.
Może wyślemy za nimi pogoń? Nie. Ojciec Matias poszedł sam. Kazał nam tu zostać. Co? Dlaczego? Nie wiem. Może chodzi o następną dziewczynę do rytuału. Ech, pewnie wieczorem czegoś... O Boże! Wsparcia!
No, chodź, chodź. O, naprawdę? Może wezwać jakieś posiłki? To nie fair. To nie fair. O kurde. Strzelają do mnie. Halo.
Musi gdzieś tutaj być. Dobra, dopadnijmy ją. Nadal tam jest? Oczy szeroko otwarte.
Miało być tak ładnie. Wyszło jak zawsze. Chodź tu. Kolejny. Zapraszam. Jest jeszcze jeden. Widzę go. Widzę go. O, tam go widzę, o tam. On go nie widać akurat.
Nie no, muszę oszczędzać amunicję. Ja pierdzielę. Muszę się nauczyć strzelać. No ale dobra, żyjemy. Muszę się nauczyć oszczędzać amunicję. W ogóle to muszę się nauczyć celować tak, żeby nie trzeba było ogarniać posiłków, które oni wzywają. O. Zapalić pochodnie. Nie chcę zapalać pochodni. Ale chcę zobaczyć, co tu jest. Miałem ten tryb taki, gdzie można było podglądać, ale nie pamiętam, który to był przycisk. A, Q. Okej, Q. To jest tryb, w którym widać ukryte rzeczy. Spoko. To sobie otworzymy. Naboi mamy maksymalnie, strzał mamy maksymalnie, spoko. Tu jest jakaś znajdźka. No właśnie, może w tym trybie będzie lepiej widać. Tam jest coś na dole. Ale żeby tam... A nie, tam ognisko było, dobra, nieważne. Tutaj nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. Idziemy na górę. Tutaj to gdzie znowu się przedarliśmy? Strzelanie w szklane latarnie.
Musi gdzieś tu być. Znajdźcie ją!
Strzelaj w szklane latarnie, by je stłuc i wywołać pożar.
Złapać czy zabić? Zabić! Za dużo z nią kłopotu.
Sorry.
Wy dwaj, sprawdźcie z tamtej strony! Tak jest.
Aha, to o to chodziło.
Co to było? Cicho, cicho!
Piromania, rozpoczęto wyzwanie. Nie wiem, jakie to jest wyzwanie, ale... No halo, jest tu ktoś? Chyba widzę latarkę, ale nie mogę strzelać, jak jestem nachylony. Dobra. Zabójstwo z ukrycia. No dobra, zabijmy go z ukrycia.
Szukaj dalej! Musi gdzieś tu być!
Zabijmy go z ukrycia.
Znalazłeś coś po tamtej stronie? Nie! Nic tu nie ma! O! Hej, uważaj!
Tego po prostu z łuku w bańkę.
Głęboka jest? Aż do morskich jaskiń. Cholera. Spadł. Nie.
Ktoś z kimś gada, ale nie wiem gdzie.
Patrzę, czy tu coś jest, ale nic nie widzę. Nic nie ominęliśmy. Jest dwóch, dobra. Trzeba by było jakoś ich... Trzech jest. Tu jest trzeci.
Uwaga! Pożar się rozszerza!
O, to naprawdę się pali tutaj na dole.
Co to diabła? Co do diabła?
A, muszę jednak tak, a nie. Dobra, spadamy stąd, bo...
Tam jest!
Spadamy stąd, bo tu widzę, że tu się robi ciekawie. Uciekamy. Uciekamy, bo za dużo zamieszanie się zrobiło. Odblokowano model, menu główne, materiały dodatkowe, nowe, coś jest nowego. No. Dobra. Wrócę. O, właśnie.
Kiedy wylądowaliśmy na tej wyspie, wiatr i deszcz ani na chwilę nie dawały nam spokoju. Nie mogliśmy zbudować schronienia, ani poszukać jedzenia. Jezu, nie mogliśmy się nawet ruszyć. Zupełnie jakby jakaś olbrzymia ręka przyciskała nas do ziemi. Kiedy burza zaczęła w końcu cichnąć, przyszedł do nas ojciec Matias. Był spokojny i łagodny. Wydawał się nas znać, nasze imiona, skąd pochodziliśmy. Zwracał się do nas w naszym ojczystym języku. A gdy zaczęliśmy go słuchać, wyjawił nam prawdę o tej wyspie. Dał nam wybór: ocalenie albo śmierć. Niektórzy postanowili mu się sprzeciwić. On bez chwili wahania zabił ich na miejscu. Ojciec Matias nie wydawał się okrutny ani zły. Po prostu spokojny i zdecydowany. Kiedy tak stałem na piasku, który poczerwieniał od krwi moich towarzyszy, zrozumiałem, że nigdy mu się nie sprzeciwię.
Wyzwania Solari to jest pierwsze z pięciu znalezione. Odkryłem pierwsze, okej. Trochę punktów doświadczenia wpadło. Zobaczymy, czy tutaj się coś nie schowało przed nami. Ciekaw jestem, czy tam do tej wody można wskoczyć, ale nie będę wskakiwał, bo jeszcze zginę. A nie chcę na razie. Zobaczyć, co jest wyżej.
Okej, dzisiaj ewidentnie mam sporo problemów technicznych. Kolejny raz mi... Tym razem gra się zawiesiła, nie wiem dlaczego, całkowicie. Ale jestem z powrotem, jestem przed tą szczeliną, gdzie musimy się wspiąć na górę.
Dam radę.
Próbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że to nie gra jest zepsuta. To coś było z systemem. No Lara, chodź wyżej. Dobra, udało się wspiąć gdzieś troszeczkę na górę. Nie wiem, gdzie jesteśmy teraz. Ale słyszę strzały. Że będzie trzeba chyba przygotować łuk.
Rod? No. Rod, już idę!
Chyba mu coś nogę zjadło.
Dzięki Bogu żyjesz.
No go złapała za tą nogę, no tak.
Bóg nie ma z tym nic wspólnego. Miło cię widzieć.
Wybacz, twoja noga jest w strasznym stanie.
A nie, tylko tak wygląda. Ach,
Ach. A masz jakieś wieści o innych?
żadnych.
Chwila, co ty robisz?
Wilki zabrały mi prowiant, a razem z nim nadajnik z szalupy. Jeżeli go nie znajdziemy, nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Ale ty potrzebujesz bandaży, morfiny.
Wszystko jest w plecaku.
Szlak.
Otóż to. Chodź tu. Chodź tu.
O nie. Nie, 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 nie! Nie! Ani mi się waż, draniu. Okej, okej. Dzięki Bogu żyję.
No dobra, ciekawy jestem, co trzeba wymyślić. Zebrać jakieś roślinki.
Ślady wilka. Boże, co ja wyprawiam? Ach, rzeczy Rotha muszą gdzieś tam być.
Panie pomoc, znajdź bagaż Rotha. No okej. Dobra. Tutaj skończymy ten odcinek. Ze względu na małe problemy techniczne i tak dalej. Mam nadzieję, że ogólnie poskładam to i będzie w miarę spoko. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Dzięki wszystkim za uwagę, za lajki, komentarze i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!